I ostatnia już część Halo Miśki, tutaj Jolo Kilos pięćdziesiąt trzy. No, dobra, teraz się zajmiemy, yy, zabawimy się z kuszą. Znaczy kuszą zabawimy się z nimi.
We got company.
Czekajcie. Jolo! I wybuchnie!
Vehicle.
Ale to, moi kochani, jest patent, który został już e, zapo- znaczy zapożyczony. To, to właściwie pierwszy prototyp takiej kuszy, gdzie strzelało się mm, ładunkiem wybuchowym, już był w pewnej grze, tylko nie umiem sobie przypomnieć nazwy, moi drodzy. Ale to nie jest tak, że twórcy ją wymyślili, żeby nie było sprawy, żeby sprawa była jasna. Bo grałem w tamtą grę i też byłem zaszokowany właśnie tym projektem. Przylepne ładunki to jest piękne po prostu. Kochana kusza, kiloska pięćdziesiąt trzy. O, patrzcie, jak teraz wybuchnie. Pyk! Że jakie to jest cudne. Jeszcze tam mogę, ale tam nie strzelę, bo ja wiem, co się zaraz stanie. Poczekajcie, patrzcie to. Pyk. A, chciał podnieść i zginął, debil, a temu rączkę wyrwało. Cóżka. Dobra, nie chcę już strzelać w tego. Spróbujmy z tym. A, tu są normalne bełty, dobra.
I'll secure the line, you take the shot. Make it quick, Mason.
No. Czemu nie mogę strzelić? V, żeby przybliżyć. O jolo, fajne. Ale nie mogę tym strzelić, niedobrze. Strasznie mi się nie podoba to, że nie mogę strzelić. Co się dzieje? A, dobra. Kumam czacze. Uratuj Weavera. A to uratujemy go, to super. I teraz zaczyna się cała właściwa akcja. Indianie! Weaver, spokojnie. Boże, co mu się stało w oko? Popa, popatrz na mnie. Weaver. Zagryz, zagry, zagryzaj, zagryzaj. Prawa czysta, lewa czysta, ręka czysta, prawa czysta, lewa czysta.
Able to continue our mission, Weaver.
Trochę krwi jest.
Let's do it!
Jesteś gotowy, Weaver? Weaver to jest Rosjanie, ale spoko gość.
You sabotage the guidance system?
Wejdę w ogień, jolo.
I was compromised. Guess with move to plan B.
Złapali cię, przykro mi. Tak czasami bywa. Nie popychaj mnie!
Time to abort the launch. We need to get to the auxiliary control bunker.
No. O Boże, zatrzymał mi się ten i myślałem, że coś się stało.
You saved his life. Now you have to locate the Ascension group and kill the scientists.
Tak, zabijamy naukowców nazistowskich. A nie, mieliśmy zabić Dragowicza, przepraszam. My mamy osobne zadanie. Bo my jesteśmy najbardziej O P w Ameryce.
We've been made.
<clears throat> Wiedzą o nas, dobra. I teraz patrzcie. YOLO time!
Mason, on me!
Uuu! Mogę tędy zjechać? Nie mogę. A, to nie chcę. Myślałem, że to będzie takie super, a dupa.
Wrap your ass! We got a fight on our hands!
Kusza ze zwiększonym przyspieszeniem? Nie, ja nie przeczytałem, przepraszam. Ale zabawimy się nią, bo dlaczego nie? Nie zawsze człowiek ma do dyspozycji kuszę, prawda? Pyk. Tym bardziej, że mamy dwadzieścia bełtów. Pyk.
Watch the railing!
No jakie to jest epickie po prostu, zobaczcie. Pyk. Nie, naprawdę świetne. A i teraz mamy czas do, yy, <clears throat> do startu rakiet. Do rozpoczęcia odliczania? Nie, właściwie już rozpoczęli. A, wejdź tam. Rozpoczęli odliczanie. Dobra, dobra, dobra. My tu gadu gadu, a tutaj trzeba strzelać. Może jak tym się cudnie strzela, Jezusiczku. Hmm, tak dobrze się nie bawiłem od czterdziestego czwartego. Jak podbijaliśmy Normandię z, z Amerykańcami.
O, winda. Jolo winda, jedziemy. Albo nie. Nic mi nie chce pomóc. Ojejku. Przepraszam, wiem, że to jest na łatwym i że to tak przechodzi się bardzo łatwo, ale... Kurczeczki, no wiecie, o co chodzi, no. Musiałem przejść tą Workutę i zapomniałem zmienić ustawień. Ale następnym razem już będzie na doświadczonym, obiecuję. Bo to jest ostatnia już niestety sesja, bo niestety nie mam dzisiaj aż tyle czasu. Jeszcze chciałem Jamesa Bonda nagrać i Don't Starve. A, a się kurczę wygadałem, ale to pewno już zobaczycie, jak już ten Don't Starve będzie na YouTubie, więc... Więc pewnie nie ma problemu. Mogę mówić o... Jezus, to jest takie w ogóle naginanie czasoprzestrzeni. Jest piękne. O, co do mnie strzela? A tu właściwie jest już właściwy cel. Tu właściwie jest właściwy. Nie powinienem tak składać zdań. Coś mnie bije, halo. Jestem taki niewzruszony na nic. Pyk! Czy on ma dwa makarowy? Czy to można, można tak? Nie, tylko jednego. Myślałem, bo trzymał dwa w ręce i wiecie. You know what I mean, um, or not. Okej.
Mason, get that fucking wall.
<clears throat> Rozpierdol ten mur! Rozpierdolę ten mur! Proszę, pyk.
Set.
Trzy, dwa, jeden. Jolo! O Boże, nie żyją. Co się z wami stało, panowie? Panowie naziści? Czy ktoś ma taki hitlerowski piękny wąsik?
Destroy the rockets, no matter what.
Ja chciałem sprawdzić, czy tutaj są jeszcze jakieś neonaziści, czy już wyrzekli się swoich po, poglądów. Dobra, teraz muszę coś zniszczyć szybko, bo ta rakieta już leci w kosmos z Gagarinem.
Plan B, Bowman, set it up.
Plan B! Gagarin nie wy... Nie, dawaj to.
Blow it, Mason!
O, przepraszam.
Now!
Nie ma sprawy. Gagarin! Nie tak prędko! Jolo! Teraz trafię, teraz trafię. <gasps> Nie trafię, trafię. Puk! Wow! Gagarin, przepraszam.
It's a hell of a way to test the prototype.
Będziemy pierwsi na Księżycu. Tyle. It's all about tonight.
Damn it!
Nie możemy zostać, wracamy teraz do domu. Wracamy do Ameryki, panowie. Łops! Wow, coś tam czerwonego było. Ale się palą. Nazistowskie glidy. Ale ja zasługują na współczucie, no przecież się palą, biedaczki. Biedaczusie. Nie życzę nikomu takiego losu. Pewnie to nie byli naziści, pewnie to byli zwykli naukowcy. Spróbuję uciec z placówki, a my musimy ich rozniszczyć, roz, rozniszczyć, rozwalić. Okej, co to jest?
No one sneaks out that back door. Mason, you're on me.
A wiecie co, zarzucę tym, bo już... Bo czemu nie? Tym się strasznie przyjemnie strzela, ale... Ale już raczej nie będziemy mieli sposobności używać kuszy. Ach, te efekty, te efekty! Jeżeli ktoś ma Black Opsa, proszę pisać w komentarzach, bo ja będę zbierał ekipę do, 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 do zombiaczków moich drogich, także... Liczę na was, miśki. Możemy stworzyć z tego całkiem naprawdę, całkiem fajną serię. Także piszcie, kto ma Black Opsa i kto jest zainteresowany, kto ma dobry mikrofon i kto potrafi nagrywać. Znaczy potrafi. Kto mi nie zrobi siary, nie, nie zniszczy reputacji, która i tak już się leży na bardzo niskim poziomie. <laughs> Takie tam joke'i. Przecież wiem, że mnie kochacie.
Target down!
Ale to jest cudne, ale to jest cudne, ale to jest cudne. Tutaj powinny być materiały wywiadowcze, nie strzelaj do mnie, chłopczyku. A, tutaj trzeba to rozniszczyć. Rozniszczyć. Dlaczego ja cały czas to mylę pojęcia, mylę. Okej, na spokojnie. Gdzie są materiały wywiadowcze? Gdzie w takim miejscu schowałbym wywiady, materiały wywiadowcze, gdybym był e, Rosjaninem? A, pomyślmy. Zniszczę te szyby, bo mnie denerwują. Tu jest coś. Nie, to jest jakiś magnetofon. Okej. Okay. Tu pewnie słuchali Abby, za którą ja dostałem bana. Ale to już mniejsza. Dobra, trudno. Nie będzie. W takim razie nie będzie. Dziękuję, tyle. Joloswag! Takie tam strzelanko. Pyk. Nie, nie bij mnie. Nie ma tak, że, mnie, ty, że ty mnie będziesz bił, a ja będę stał. Co ja jestem jakimś, nie. Dobra, okej. Tyku, tyku, a jak dalej nie widzę materiałów wywiadowczych. Właściwie znaleźliśmy tylko jedną podczas całej tej pieprzonej rozgrywki, a misji już parę jest za nami. Pyk. Rozciąłem mu żebro. Trafiając w gardło. <laughs> Badunc. Tu coś na pewno będzie. Może za szybko poruszam myszką, może dlatego. O, kto to? <gasps> Lenin! Boże, Włodzimierz. Nie ma picia. Przepraszam, że tak. Ale jak, jak ktoś ma pić z Leninem, to nie, nie na mojej warcie. Dobra, co dalej? Tu na pewno gdzieś są materiały wywiadowcze, no jak Boga kocham. Chyba że Lenin wszystkie sprzątnął. Aj, Lenin, zapamiętam to sobie. Proszę bardzo. Panie Maju, что nie, что nie gaba, что, что ty ja? Why jeszcze mnie? Что, e, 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 Biwer. Biwer, biwer, biwer. Nie takimi, proszę do mnie, seryjkami strzelać. O, granata upuścił. Dzień dobry. Kilos pięćdziesiąt trzy się kłania. Dobra, jesteśmy, panowie. Ale dymu! Ale nadymili.
Okay.
Kto się zżygał?
Time we got the hell out of here.
Co się stało, Weaver?
Yet. We're going after Dragovich.
Boże, liczby, liczby!
Stay with me, Mason!
Mason, Mason, halo.
Chenko escaped before we could get there.
Wow.
You were getting close. Dragovich was there, wasn't he?
We searched the whole base. Couldn't find the bastard anywhere.
This is a waste of time. He's delusional.
Nie majaczę, wypraszam sobie.
Then we ran into Dragovich's limo. I had him.
Satisfied, Mason?
No! No, not yet. Not until I see the body.
Dragovich, did you confirm the kill?
Trust me. That rat bastard's a fucking charcoal briquette.
Czyżbyśmy zabili Dragowicza? Boże, jaka to jest epicka gra. Bezpieczne miejsce, bezpieczniejsze miejsce, przepraszam. A, kursor, sorki.
Ocieplanie shadera, o, takie milusie switaśne i w ogóle mraźne. Nie wiedzieć czemu, czułem, że Dragovich wciąż żyje.
Somehow I knew Dragovich was still alive.
He became your obsession.
O, czy to jest Lech Wałęsa?
You spent the next five years trying to track him down.
Nie, przepraszam.
He was... He, he was... He was everywhere! Just, I couldn't get him out of my head.
O kurwa, szaleję z Masonem.
It's just like the others.
<gasps> Ale mamy piękne ręce.
Pump so much shit into him, he doesn't even know what he's saying.
Russians! Just always in my head.
No, I want to keep pressing you.
Russia in my head.
Who are you people?
Czego ode mnie chcecie?
What do you want from me?
Want the numbers, Mason.
What do you want from me?
That's all we've ever wanted.
<coughs> Przepraszam. Jakich numerów? Ja znam tylko swój na pamięć. Nie podam teraz go oczywiście, no bo będziecie do mnie dzwonić jak porąbani.
Take us back again, Mason. After Baikonur, where did Washington send you next?
Dokąd mnie wysłał po Bajkonurze? Nie, nie pamiętam już nawet. Tajlandia? Germany? O, ja nawet nie wiem. Mam nadzieję, że z Woodsem.
Vietnam.
Do Wietnamu!
Fucking Khe Sanh.
Tejsani!
This was in nineteen sixty-eight.
Czy to była... Właśnie zaczynamy...
Yeah, I was part of the S O G unit led by Frank Woods. It was recon on covert Russian activity in Laos.
Działalność Rosjan w Laosie.
What about your C I A handler, Hudson?
Czyżby wojna w Wietnamie?
Was he in Khe Sanh? Do you remember him there?
A oficer prowadzący to jest ten Hudson, tak?
Hudson.
Hudson, przepraszam.
<laughs> And Mister Shades. That guy was an ice cube.
Mm, teraz będziemy walczyć w Wietnamie. Boże, to jest właśnie cudowne. Brakowało mi gier, które obejmowałyby konflikty mm, z zimnej wojny. I nagle znalazłem Black Opsa.
The Psychedelic Music Show at A M P M.
Kryptonim Listopad, ładny.
I'm Army Specialist Zach Johnson.
Goss ma poszukać dowodów sowieckiego zaangażowania w Wietnamie.
Our A P O here is nine six three oh nine.
Goss, ciekawe. Khe Sanh zapewni wsparcie naszej operacji.
If you send a request to that number, what we do is we open it like this.
Agenci Mason i Hudson są już na ziemi. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy.
When it arrives, we read it, pull out that record, and play it on the air.
A jaka piękna muzyczka.
Like this one, Fortunate Son by C C R.
Woods is here.
Hudson, Hudson, hello. O Boże. Welcome in Vietnam. <laughs> Nie wiem, jak jest Wietnam po angielsku.
Mason.
Woods, you look like hammered shit.
It's no time for shit in the jungle. It's nah, baby.
It's now, baby.
It's good to see you.
Yeah, you too.
Jason Hudson, C I A. Thank you for your time, Sergeant.
Right.
I've already briefed Mason broadly about the situation.
Let me fill in the blanks for you. Back in sixty-four, the C I A gave up control of covert operations in Southeast Asia, handed it over to the U S military. From that, M A C V S O G was born.
D P V V Goss.
Now, aside from being a base for the Marine Corps, Khe Sanh is our launching point for all cross-border activities, mostly Laos and Cambodia.
Ładna baza, bardzo przyjemnie. Laos i Kambodża. Mhm.
Missions are S and D, sabotage, black propaganda, strategic recon, P O W rescue.
Uuu! A gdzie ten pan? A tu jest, okej, dobra. Myślałem, że to była moja ręka. <clears throat> A moja jest tu. Wow, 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 wow. Gdzie ja jestem? Okej, zaczyna się. Czyli to już jest chyba wojna w Wietnamie, tak? <coughs> Musi pan wstać.
Get move him.
Musimy... A, przenieść go. Chodźmy, chodźmy. Pan Hudson, przepraszam. I do okopów.
Get him to the bunker. I'll cover you. Go!
Okej. Chodźmy, Hudson. To chyba jest Hudson bez okularów, nieźle.
Bataan was down and Khe Sanh was under siege. But like with Weaver, you risked your life to save him.
Tak, ryzykowałem życie, jestem dobrym człowiekiem. No, lubiłem sukinsyna, nie?
Your mission priority was to get to Hue City, but you all stayed behind to defend Khe Sanh. That wasn't your objective.
No nie było, nie było.
You obviously didn't know Woods. He knew Khe Sanh needed our help. There's no decision to make.
Nic nie jest? Dobrze, dobrze, Hudson. Załóż okulary, bo to dziwnie wyglądamy. Dobra. Wow, jolon! Wow, M szesnaście! Wow, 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 wow. Zaczyna się teraz. Ale chwila, gdzie są materiały wywiadowcze dla Kilosa? Przepraszam, czy panu nie przeszkadzam? P W T more? More? Proszę rysować sobie dalej w takim razie. A tu co jest? Nie ma telewizora. Okej, idziemy. I witamy w Wietnamie. Dzień dobry! Hania, Hania! Znowu walczymy z Japońcami! Boże, to jest cudowne! Znowu nawiązanie do Call of Duty pięć! Jakie to jest cudowne. Znaczy nie z Japońcami, Boże, przepraszam, z Azjatami. Dokładnie z Wietnamczykami. Tylko teraz nie pamiętam, który był Wietnam po której stronie. Ja właściwie jeszcze się nigdy nie uczyłem o wojnie w Wietnamie, moi drodzy. Zazwyczaj kończyła się moja nauka historii na... Mm, na komunistycznym P R L u, ale nie, jednak w sytuacji na świecie się nigdy nie wgłębialiśmy. Dobra, tędy. Ja tak strzelam sobie do nich. O Jezus Maria, ty głupi Wietnamczyku! F, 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 ale cię uduszę. Znaczy, olerniku. Ale nawet wygląda jak Wietnamiec. Zjedz granata! Mm. Samo mięsko. Miam, miam, miam. Kontynuujemy. Mają A K czterdzieści siedem z Kubani od Rosjan. Co to nasi? A to nie nasi, to gincie. Padać, padać. Co mnie tam bije? No i tak, to była pierwsza wojna chyba, w której wykorzystane zostały helikoptery. Jezusiczku, skąd wy się tu wszyscy bierzecie, moi drodzy, kochani Wietnamczycy? Czy to jest zły helikopter? Tak, to jest zły helikopter. Przepraszam. No tak, Wietnamczycy mieli sprzęt po obu stronach. Myślałem, że to kurde są amerykańskie, a to nie. Oj, oj, oj. Przepraszam bardzo. Aloha!
Mm, oblężenie. Kurczę, muszę sobie zobaczyć jakiś dobry film o wojnie na Wietnamie. Zawsze tak tylko interesowałem drugą wojną, drugą wojną, a Wietnam też może być całkiem, cieka całkiem ciekawą lekturą w tym wypadku. E... Kontynuuję ten chód po okopach. A nie, nie w tę stronę, nie w tę stronę, kilosku. Nasi? Nasi, kapral haker. Padumc, ale duże czołgi, ale duże czołgi, ale duże czołgi. A wiecie co, ja się przerzucę na coś, kurde, epic, bardziej epickiego, M sześćdziesiąt. Nasze? Nie wiem, czy to nasze, czy nie nasze. Nic nie pisze. O Boże, jak go głośno. <gasps> O Boże, jaka rzeź. Jeszcze mi ktoś pisze. O, Weronika do mnie pisze. Pozdrawiamy Weronikę, jak się spało. Boże, jaka ona jest wspaniała. Mm, cudowna kobieta. Przy cudownej grze. Czy ch- można chcieć czegoś więcej, moi drodzy? Dobra, zbliża się Mason. Spokojnie, spokojnie. Aha, tutaj, dobra, okej. Klik. Detonator. Badumc. Boże, jakie to jest cudowne. La, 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 la. Weronika też jest dobra. O czternastej godzinie pyta się mnie, jak spało. Jak się spało? Cudownie się spało, no. Taką pobudkę mieć o trzeciej w nocy to jest to marzenie każdego mężczyzny. Boże, ale jazda! Ale jazda! Ale jazda! Już tak nie jarałem, mówię wam, od czterdziestego czwartego tej Normandii. Hej, manko. Jakie to jest epickie. Tego mi właśnie brakowało przez ostatnie dni. Takiej czystej, dobrej, męskiej rozpierduchy. Nawet nie wiem, co mam robić, wystarczy, że strzelam. Przeładujemy, przeładujemy. Daj, osłaniaj, osłaniaj Woods. Hudson też tu jest, Hudson, przepraszam, Hudson. Wspaniała broń, na multi będzie świetna. Lecimy na Szczecin.
T fifty-five. We need something bigger. On me.
Wow, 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 czegoś większego, tak? Wow, jedziemy! Nie, chwila, chwila, czołgi jakieś jadą, tak? Mamy lawa, gdzie jest love? Love. Love is in the air. Mm-hmm, love is in the air. Chociaż lo, love to się właściwie czyta lo, więc nie wiem, czy love. Przepraszam. Wiecie, że mnie czasami ponosi. Jeden zniszczony. Jeden z trzech. T pięćdziesiąt pięć. Teraz wiem, jakie to czołgi. Jolo. Już się żaden hejter nie przyczepi za to, że nie znam tego czołgu. I ostatni. Jolo. Dziękuję. I wracamy do, do tego, co kiloski lubią najbardziej. Moje kochane miśki. Mam nadzieję, że cieszycie się tak samo oglądając to, <clears throat> jak ja cieszę się nagrywając. Mm. Bomby u celu, miłego dnia, czerwony jeździec, miłego dnia. Have a nice day, goodbye. Piękno. Piękno rozpierdolu w azjatyckiej części świata. Tego mi brakowało. Cudowna misja, cudowna.
Boże, jakie to jest <laughs> przyjemne. Ja nawet nie mam co komentować, moi kochani. Nie ma o czym mówić, bo, bo, bo nie trzeba, bo człowiek tak naprawdę tak bardzo relaksuje się oglądając tą zadymę, a... Ach, mój Boże. Życie jest zbyt piękne i zbyt łaskawe jak dla mnie. Co tam do mnie strzela? Co tam do mnie strzela? Czo to strzela? Czo to? Czo to strzelanie? I co mamy robić w ogóle? Aha, ja mam iść za, dobra, soreczka. Wezmę to ze sobą i biorę M sześćdziesiąt, moje kochane. No i co tam, kochani? Tędy. Tędy, tędy, tędy. A ja mam wrażenie, że dane wywiadowcze... O, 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 są tutaj. Dziękuję. Taki właśnie kilos jest. Można tutaj amunicję zabrać? Co to było? Ach, China Lake. Arakure, Kaplehamen. Wow, teraz się zaczyna. Dzień dobry. Woods, Hudson, lecimy. Gnoje nie odpuszczają, nieźle. <clears throat> Czy mogę? Mogę. Boże, jakie to jest wspaniałe. Ale nacierają, ale nacierają. Dobrze, gramy na łatwym, bo już bym tu piętnaście razy zginął. Boże, jak te ręce odpadają. Jak to wszystko odpada. Odeprzyj nieprzyjaciela. Okej. Kostka z masłem. Znaczy nie kostka z masłem, Boże. Co ja pieprzę? Boże, jaki piękny rozpierdziel. Jakie to jest cudne. Okej, moi kochani, ale niestety, niestety będę musiał... Albo nie. Kto bogatemu zabroni? Będę chciał, to będę nagrywał trzydziestominutowe odcinki. Jeszcze sobie trochę pozabijam. Bo czemu nie? Chwileczkę, czy ja mogę użyć tego China Lake'u całego? Czy nie mogę? A ja mam coś lepszego! YOLO! Ładunc. Albo tędy mogę na przykład, jeszcze się... Mogę tędy pójść? Pociąg! Dziękuję. I co tutaj jest ciekawego? Jak tam nóżki? Nie ma nóżek! O mój Boże. Czy jest tu coś takiego? A, China Lake, dobra. China Lake, przepraszam. Gdzie jest China Lake? China Lake! Było. Tu jest. YOLO! Puk! Przeładunek. I... Puk! Przeładunek. I... Puk! Przeładunek. I... Puk! Przeładunek. Boże, kochany, muzyka dla moich uszu. Teraz Mason zrób to. E, czy mnie się gdzieś śpieszy? Jak mówiłem, kto bogatemu zabroni?
Jeszcze sobie trochę pozabijam, a potem zrobię przerwę i zakończę odcinek. Potrzebujemy więcej, wiem, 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 więcej rozpierdoły. Więcej gazu! Już wszyscy do mnie piszą na Skype'u. To znak, że trzeba już kończyć, moi kochani, ale... Ale mimo wszystko chcę, żebyście zapamiętali tę chwilę jak najlepiej. A dżink? Dobra. YOLO time! Dzień dobry. Można tędy? Można tędy. Dobra, moi kochani, nie będę już teraz przemierzał tych okopów. E, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Było bardzo dużo akcji. Może komentarz nie był tak ciekawy, ale mam nadzieję, że akcja to zrekompensowała. E, ogólnie nie wiem w ogóle jeszcze, jak ym, przyjęliście tą serię, bo nagrywam to ciągiem i to jest chyba czter-, czwarty odcinek z, z tak jakby jednej sesji. Dlatego mam nadzieję, że wszystkim się podoba. Proszę o te łapy, moi kochani, wiem, że to jest takie trochę błaganie, ale ja się tak tym jaram, że po prostu nie mogę. Także mam nadzieję, że wam się podobało jeszcze raz. Zapraszam do kolejnych produkcji i trzymajcie się. Bye!